Bardzo ważnym elementem w rozwoju młodego piłkarza jest budowanie świadomości i etosu pracy, który jest tak bardzo potrzebny i niezbędny do tego, żeby zagrać na jak najwyższym poziomie.
Drużyna U-15 w naszym klubie to kontynuacja projektu, który został uruchomiony 2 lata temu, w momencie kiedy drużynę objął trener Bartłomiej Janeczek. Od tego czasu drużyna zrobiła całkiem spory postęp, zarówno jeśli chodzi o grę zespołową, jak i indywidualną.
Zawodnicy w ramach 4 jednostek treningowych poznają model gry w piłce 11-osobowej, doskonalą swoje umiejętności techniczno-taktyczne oraz rozwijają swoje zdolności motoryczne poprzez zindywidualizowane treningi z trenerem przygotowania motorycznego.
Obecnie jesteśmy na etapie naboru uzupełniającego do tej drużyny, która w sezonie 2022-2023 będzie funkcjonować w kategorii trampkarza starszego. Są to zawodnicy z roczników 2008-2009. Zapraszamy wszystkich chętnych do dołączania do naszego klubu, do naszej drużyny. Wszystkie dodatkowe informacje można znaleźć na naszej stronie internetowej w zakładce nabór. Myślę, że mamy bardzo fajne warunki, jeśli chodzi zarówno o infrastrukturę boiskową, kadrę szkoleniową. Wszystko, co jest potrzebne do tego, żeby się rozwijać i przeżyć też fajną przygodę, jeśli chodzi o taki futbol młodzieżowy, więc naprawdę warto, zapraszam.